Bohaterowie Hogana rozśmieszali publiczność, gdy ich sprytni więźniowie przechytrzali nazistów, ale za kulisami rozgrywały się przerażające tragedie od Bull, tajemniczego morderstwa Boba Crane'a po przejmujący ból Holokaustu, który prześladował Roberta Clary'ego przez całe życie. Dołącz do nas, by poznać osobiste historie aktorów i przypomnieć ich dziedzictwo. Nie zapomnij polubić i zasubskrybować, aby poznać więcej ekscytujących hollywoodzkich opowieści. Oglądajmy! Bob Crane jako pułkownik. Robert E. Hogan. Bob Crane urodził się trzynastego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku w Connecticut i jest utalentowanym aktorem, perkusistą i D J-em. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, w wieku trzydziestu siedmiu lat, stał się gwiazdą telewizyjną jako pułkownik Robert Hogan w serialu Hogan's Heroes, bystry i zaradny oficer, który prowadzi amerykańskich jeńców wojennych do sabotażu nazistowskich spisków. Rola ta przyniosła Crane'owi dwie nominacje do nagrody Emmy i wyniosła go na szczyt sławy. Jednak po zakończeniu serialu Hogan's Heroes w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku kariera Crane'a gwałtownie podupadła. Role drugoplanowe w filmach takich jak Super Tato tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy, Goose tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć i nieudanej komedii The Bob Crane Show tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć nie przywróciły mu sławy. Jego życie osobiste również było burzliwe. Po dwudziestu jeden latach małżeństwa rozwiódł się z pierwszą żoną Anne Terzian, matką trójki dzieci, by w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku poślubić swoją partnerkę z planu Sigrid Valdez Hilde. To małżeństwo szybko się rozpadło i rozstali się przed jego śmiercią. Życie Crane'a stało się jeszcze bardziej tragiczne, ponieważ skrywał mroczną tajemnicę, o której mało kto wiedział. Był uzależniony od kręcenia scen seksu ze swoim przyjacielem Johnem Henrym Carpenterem, pracownikiem Sony. To, co zaczęło się jako dreszczyk emocji, przerodziło się w destrukcyjną obsesję, która zraziła go do Hollywood i zrujnowała jego wizerunek publiczny. dwadzieścia pięć czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku podczas tournée sztuki Beginner's Luck w Scottsdale w Arizonie Bob Crane został brutalnie zamordowany w tomu swoim mieszkaniu w wieku czterdziestu dziewięciu lat. Jego ciało znaleziono z ranami zadanymi tępym narzędziem i owiniętym wokół szyi kablem elektrycznym.
Sprawa wstrząsnęła całym krajem i do dziś nie udało się ustalić prawdziwego zabójcy. Carpenter został osądzony, ale uniewinniony. Tajemnica otaczająca śmierć Crane'a w połączeniu z jego burzliwym życiem uczyniła z niego jedną z najsłynniejszych tragedii Hollywood. W chwili śmierci majątek Boba Crane'a szacowano na dwa miliony dolarów, z których cały należał do jego drugiej żony, co dodatkowo podsyciło spekulacje na temat jego przedwczesnej śmierci. Jego grób znajduje się teraz obok Sigrid Valdez w Westwood Village Memorial Park z wygrawerowanym napisem Hogan i Hilda na zawsze razem, słodko-gorzkim pożegnaniem gwiazdy, która odeszła zbyt wcześnie. Werner Klemperer jako pułkownik Wilhelm Klink. Werner Klemperer urodził się dwudziestego drugiego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w Kolonii w Niemczech i w serialu Bohaterowie Hogana dał niezapomniane życie pułkownikowi Wilhelmowi Klinkowi, niezdarnemu i zarozumiałemu dowódcy Stalagu trzynaście. Miał czterdzieści pięć lat, kiedy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku rozpoczął swoją rolę. Ta komediowa rola przyniosła mu dwie kolejne nagrody. Emmy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym i tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Niewiele osób wie, że życie Klemperera od najmłodszych lat było pełne trudności i wewnętrznych rozterek. Syn znanego dyrygenta Otto Klemperera uciekł z rodziną z nazistowskich Niemiec w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku. Jego dzieciństwo naznaczone było wygnaniem, stratą i ciągłym lękiem przed prześladowaniami, co pozostawiło w nim dożywotnie poczucie niepewności. Pomimo sukcesów rodziny w Ameryce, życie w cieniu ojca wywierało na Wernera nieustanną presję, by udowodnił swoją wartość na scenie i ekranie. Te emocjonalne blizny wpłynęły również na jego życie miłosne. Przeżył trzy małżeństwa, z których każde zakończyło się złamanym sercem. Jego małżeństwo z Susan Dempsey, matką dwójki dzieci Marka i Eriki, zakończyło się złamanym sercem. U szczytu sławy dzięki roli w serialu Hogan's Heroes. Poślubił aktorkę Louise Troy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku, ale to małżeństwo również zakończyło się rozwodem w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Dopiero w późniejszych latach odnalazł trwały spokój dzięki partnerce Kim Hamilton, która pozostała przy nim do końca życia.
Za śmiechem Klinka Werner krył głębokie wewnętrzne napięcie. Nawet po sukcesie w filmach takich jak Wyrok Norymberski tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden czy po sukcesie na Broadwayu i w kabarecie tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem zmagał się z samotnością, obsesją na punkcie przeszłości i olśniewającym blaskiem sławy. Bezsenne noce i nierozwiązane rany po nieudanych małżeństwach trawiły go pomimo jego spokojnego usposobienia wobec świata. szóstego grudnia dwa tysiące roku Werner Klemperer zmarł w wieku osiemdziesięciu lat na raka płuc, smutny skutek długotrwałego nałogu palenia powszechnego wśród artystów jego czasów. Odszedł spokojnie w swoim domu na Manhattanie, pozostawiając po sobie majątek szacowany na pięć milionów dolarów, owoc całego życia poświęconego sztuce. John Banner jako sierżant Hans Schultz. John Banner urodził się dwudziestego ósmego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku w Stanisławowie w T D S Austro-Węgrzech, obecnie Ukraina, i na zawsze będzie kojarzony ze swoją rolą sierżanta Schulza w filmie Bohaterowie Hogana. W momencie premiery filmu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku miał pięćdziesiąt pięć lat. Wcielił się w postać niezdarnego, ale dobrodusznego strażnika, znanego z klasycznej kwestii nic nie widzę, nic nie słyszę, nic nie wiem. Rola ta nie tylko wywołała śmiech, ale także uczyniła Bannera uwielbianą twarzą w całej Ameryce, choć za humorem kryło się trudne życie. Urodzony w rodzinie żydowskiej, Banner wcześnie doświadczył tragedii. Uciekając z Austrii w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, gdy nazistowska władza się rozprzestrzeniała, pozostawiając bliskich. W Ameryce szybko nauczył się angielskiego i wstąpił do Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych, służąc wiernie przez całą drugą wojnę światową. Jednak bolesne wspomnienia masakry jego rodziny podczas Holokaustu stały się raną, która nigdy się nie zagoiła. Te straty sprawiły, że Banner czuł się wyjątkowo niekomfortowo, będąc stereotypowo przedstawianym w filmach jako nazista, mimo że był to jedyny sposób na przetrwanie w branży. Pomimo sławy, jaką przyniosła mu seria Hogan's Heroes, Banner wiódł życie prywatne w samotności. Miał dwa małżeństwa, nie miał dzieci i spędzał większość czasu na trasach koncertowych i pracy, próbując utrzymać się na powierzchni w swojej karierze. Jego późniejsze role w filmach, takich jak The Wicked Dreams of Paula Schultz, nineteen sixty-eight, i The Chicago Teddy Bears przyniosły niewiele trwałej radości, ponieważ jego zdrowie się pogarszało, a przeszłość wciąż go prześladowała. dwudziestego ósmego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku w swoje sześćdziesiąte trzy urodziny John Banner zmarł nagle w Wiedniu z powodu pęknięcia tętniaka aorty brzusznej, nagłego wypadku.
Zagrażającego życiu, który pojawił się zbyt szybko, by można go było uratować. W tym czasie odpoczywał z przyjaciółmi, szukając ukojenia po latach stresu związanego z pracą. Jego majątek netto szacowano na milion dolarów, co stanowiło skromną sumę za całe życie poświęcone rozśmieszaniu publiczności. Robert Clary urodził się pierwszego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku w Paryżu i jest najbardziej znany z roli kaprala Louisa Lebeau, inteligentnego i błyskotliwego francuskiego kucharza w serialu Hogan's Heroes. Miał trzydzieści dziewięć lat, kiedy dołączył do obsady w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, ale za tą pogodną powierzchownością krył się człowiek, który przeżył niewyobrażalne horrory. Urodzony w żydowskiej rodzinie liczącej czternastu rodzeństwa, Clary stawił czoła piekłu Holokaustu w wieku szesnastu lat. Deportowany do obozu koncentracyjnego, nosił tatuaż A pięć siedem siedem czternaście na ramieniu jako symbol cierpienia. Dziesięcioro jego rodzeństwa nigdy nie wróciło. W mroku Buchenwaldu Clary śpiewała dla S S, kurczowo trzymając się każdej nuty jak liny ratunkowej. Po wyzwoleniu w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku wspomnienie budzenia się każdego ranka obok martwych ciał prześladowało go do końca życia. Po przybyciu do Ameryki Clary odbudował swój świat, walcząc ze łzami podczas występów na Broadwayu i w filmach Heroes Hogana przyniósł mu sławę, ale i kontrowersje. Stalag trzynasty. Jak często musiał wyjaśniać, nie był obozem koncentracyjnym. Nie naśmiewaliśmy się z Holokaustu. Opowiadaliśmy komedię o jeńcach wojennych. Clary kontynuował karierę aktorską, występując w filmach takich jak Hindenburg tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć, ale ból po stracie nie minął. Jego jedyne małżeństwo z Natalie Cantor, córką komika Ediego Cantora, trwało ponad trzydzieści szczęśliwych lat, aż do jej śmierci w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Bezdzietny Clary poświęcił swoje późniejsze lata edukacji o Holokauście, podróżując, aby dzielić się swoją historią i przypominać światu, by nigdy więcej nie powtarzał nienawiści. Robert Clary zmarł spokojnie w swoim domu w Los Angeles szesnastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w wieku dziewięćdziesięciu sześciu lat. Jego majątek netto szacowano wówczas na trzy miliony dolarów, co było nagrodą za całokształt pracy nie tylko w branży rozrywkowej, ale także w szerzeniu przesłania tolerancji.
Richard Dawson jako Kapral Peter Newkirk. Richard Dawson urodził się dwudziestego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku w Gosport w Anglii i zasłynął rolą kaprala Petera Newkirka w serialu Bohaterowie Hogana. Miał trzydzieści trzy lata, gdy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku rozpoczął swoją karierę grając inteligentnego, zaradnego brytyjskiego żołnierza, którego charyzma urzekła amerykańską publiczność, jednak za sławą kryło się życie pełne trudności i zmagań. Jako dziecko Dawson został naznaczony wojną i musiał ewakuować się z bratem, aby uniknąć bombardowań, co przerwało jego edukację. W wieku zaledwie czternastu lat uciekł z domu, aby zaciągnąć się do brytyjskiej marynarki handlowej. Podróżował po świecie, aby przetrwać, a nawet walczył na statkach, aby zarobić pieniądze. Te lata dzieciństwa złagodziły jego wytrzymałość, ale jednocześnie pozostawiły go z samotnym dzieciństwem, pełnym tęsknoty za domem. Dawson zyskał sławę wkrótce po programie Hogan's Heroes, stając się sensacją w programach Match Game i Family Feud. Widzowie pokochali jego poczucie humoru i dowcip, choć jego zwyczaj całowania uczestniczek na żywo wzbudził kontrowersje. Nazwał to szczęśliwym i przyjaznym gestem, ale reakcje były mieszane. Pomimo sukcesu dręczyła go samotność. Jego pierwsze małżeństwo z aktorką Dianą Dors zakończyło się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku w atmosferze wzmożonej uwagi mediów, pozostawiając go wyczerpanym i pełnym żalu. Dawson później odnalazł spóźnione szczęście ze Anną, swoją drugą żoną Gretchen Johnson, którą poznał, gdy była uczestniczką programu Family Feud. Pobrali się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku i mieli córkę, która przyniosła mu ukojenie, jednak jego zdrowie podupadło częściowo z powodu wieloletniego palenia nałogu, nierozerwalnie związanego z jego wizerunkiem na ekranie i poza nim. Drugiego czerwca dwa tysiące dwunastego roku Richard Dawson zmarł w Los Angeles w wieku siedemdziesięciu dziewięciu lat po walce z rakiem przełyku. Jego majątek netto szacuje się na dwa miliony dolarów, co jest efektem kariery poświęconej branży rozrywkowej. Teraz spoczywa w Westwood Memorial Park, zamykając rozdział swojego życia pełnego wzlotów i upadków. Howard Kane, urodzony jako Howard Elmer Cohen, drugiego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku w Nashville w stanie Tennessee, Stał się znany widzom jako Major Wolfgang Hochstetter, surowy funkcjonariusz Gestapo, którego Hogan nieustannie przechytrzał w serialu Hogan's Heroes. Miał czterdzieści jeden lat, gdy dołączył do obsady w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, a dzięki mistrzowskiemu akcentowi i ostrej grze aktorskiej Kane wcielił się w jednego z najbardziej pamiętnych telewizyjnych złoczyńców swoich czasów. Jego życie było pasmem cichego poświęcenia. Kane, żydowski chłopiec z pasją do sztuki, służył w marynarce wojennej Stanów Zjednoczonych podczas drugiej wojny światowej, zanim odniósł sukces na Broadwayu, a następnie w filmie i telewizji. Oprócz bohaterów Hogana zapisał się w historii Sądzie w Norymberdze tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć i Człowieku Arbuzie. Z dala od blasku fleszy Kane odnajdywał radość w prostszych rzeczach. Uwielbiał grać na banjo i śpiewać pieśni ludowe, zdobywając ponad dwadzieścia dziewięć nagród w tradycyjnych konkursach muzyki południa. Pasja ta pomagała mu pogodzić sławę z życiem codziennym. dwudziestego ósmego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Zaledwie kilka dni przed jego sześćdziesiątymi ósmymi urodzinami niespodziewanie spotkała go tragedia. Howard Kane zmarł na zawał serca w Los Angeles. Jego majątek netto szacowano wówczas na sześćset tysięcy dolarów, zgromadzony podczas długiej kariery na scenie i ekranie. Jego nagła śmierć była szokiem, ponieważ wciąż ciężko pracował nad wieloma niedokończonymi planami i marzeniami. Leon Askin jako generał Albert Burkhalter. Leon Askin urodził się osiemnastego września tysiąc dziewięćset siódmego roku w Wiedniu, w Austrii i jest najbardziej znany z roli generała Alberta Burkhaltera, surowego, ale często przechytrzanego generała w serialu Bohaterowie. Bohaterowie Hogana. Miał pięćdziesiąt osiem lat, gdy dołączył do obsady w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku, a dzięki swojej błyskotliwej, a zarazem czarującej grze aktorskiej Askin uczynił Burkhaltera jedną z najbardziej pamiętnych postaci w północnoamerykańskiej telewizji. Ale za błyszczącymi światłami sceny kryło się życie zniszczone wojną. Jako Żyd Askin został brutalnie pobity przez S A i S S i zmuszony do ucieczki z P T O ojczyzny w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Największą tragedią jego życia była straszliwa śmierć rodziców w obozie zagłady w Treblince, blizna, która pozostała w jego duszy do końca życia. Po ucieczce do Ameryki Askin wstąpił do Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych jako sierżant podczas drugiej wojny światowej i dopiero po jej zakończeniu poczuł się na tyle bezpiecznie, by wrócić do aktorstwa. Askin zbudował imponującą karierę w Hollywood, choć większość jego ról stanowiły role Drugoplanowe lub wymagające silnego akcentu. Oprócz Hogan's Heroes wystąpił w jeden, dwa, The Robe, Happy Days i kilku serialach telewizyjnych. Pomimo sławy Askin żył w cieniu bolesnych wspomnień o utraconej rodzinie i ojczyźnie. Leon Askin zmarł trzeciego czerwca dwa tysiące piątego roku w Wiedniu w wieku dziewięćdziesięciu siedmiu lat. Po długim i pełnym wrażeń życiu jego majątek netto szacowano wówczas na dwa miliony dolarów, głównie dzięki stabilnej karierze w Hollywood i na scenie. Został pochowany na cmentarzu centralnym w Wiedniu, kończąc w ten sposób tragiczną podróż. Howard Kane gra rolę majora Wolfganga Hochstettera. Larry Hovis jako sierżant Andrew Carter. Larry Hovis urodził się dwudziestego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku w Wapato w stanie Waszyngton i jest najbardziej znany z roli sierżanta Andrew Cartera, ambitnego, ale nieco niezdarnego eksperta od materiałów wybuchowych w serii Hogan's Heroes. Miał dwadzieścia dziewięć lat, gdy dołączył do programu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku, zdobywając serca publiczności postacią, której niewinność i brawura przyczyniły się do sukcesu. Programu Hovis był początkującym piosenkarzem, podpisał kontrakt z wytwórnią Capitol Records i występował w klubach nocnych. Jednak za jego wszechstronnym talentem kryły się lata presji, z jaką musiał zmagać się z trudnym światem rozrywki. Przechodząc od muzyki do aktorstwa, z trudem zdobywał uznanie, a później spotkało go rozczarowanie jako producenta, szczególnie w przypadku projektów takich jak Totally Hidden Video, które spotkały się z ostrą krytyką i sporami prawnymi. Te niepowodzenia w karierze stworzyły spokojny, smutny okres w jego życiu, choć w późniejszych latach nadal angażował się w działalność sceniczną i wykładał na Uniwersytecie Stanowym Teksasu. Hovis dbał o prywatność i unikał skandali, ale tragedia dotknęła go, gdy zdiagnozowano u niego raka przełyku. Poważną chorobę często kojarzoną ze stresującym, szybkim trybem życia ówczesnej branży rozrywkowej. Pomimo jego odporności, choroba stopniowo go osłabiała. dziewiątego września dwa tysiące trzeciego roku Larry Hovis zmarł w Austin w Teksasie w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat, kończąc życie pełne cichego poświęcenia sztuce. Jego majątek netto szacowano wówczas na siedemset tysięcy dolarów, co było skromną kwotą, biorąc pod uwagę jego zróżnicowaną i pełną pasji karierę. Sigrid Valdez jako Hilda.
Sigrid Valdez, urodzona jako Patricia Annette Olsen, dwudziestego pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku w Bakersfield w Kalifornii, jest najbardziej znana z roli Hildy Tajemniczej i czarującej sekretarki pułkownika Klinka w serii Hogan's Heroes. Miała trzydzieści jeden lat, gdy dołączyła do obsady w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, pozostawiając głębokie wrażenie swoją urodą i delikatną grą aktorską. Jednak za tym czarującym wizerunkiem kryło się życie pełne zawirowań i cierpienia. Valdez była żoną biznesmena George'a Ateya i miała córkę, zanim los zetknął ją z Bobem Crane'em na planie. Ich związek szybko stał się przedmiotem plotek, gdy Crane rozwiódł się z pierwszą żoną i poślubił Valdez w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Małżeństwo to sprawiło, że Valdez znalazła się w centrum uwagi mediów, zwłaszcza po brutalnym, niewyjaśnionym morderstwie Crane'a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, zbrodni, która wstrząsnęła całym krajem. Szok spowodował, że Valdez całkowicie wycofała się z branży rozrywkowej, rezygnując z rozwijającej się kariery, by chronić dzieci przed opinią publiczną. W kolejnych latach Valdez żyła spokojnie, powoli lecząc rany emocjonalne i skupiając się na wychowywaniu rodziny w spokoju. Przeprowadziła się do Seattle, dołączyła do audycji radiowej syna, a ostatecznie w późniejszych latach wróciła do Westwood. Pomimo wycofania się z życia publicznego, Valdez nie zdołała całkowicie uciec od cienia morderstwa męża i wciąż trwających publicznych spekulacji. W dwa tysiące siódmego roku, po walce z rakiem płuc, chorobą często łączoną z nałogiem palenia powszechnym wśród artystów jej czasów, Sigrid Valdez zmarła w Anaheim w Kalifornii w wieku siedemdziesięciu dwóch lat. Jej majątek netto szacowano wówczas na pięćset tysięcy dolarów. Głównie dzięki cichej pracy i wysiłkom Boba Crane'a, który zarządzał jej majątkiem. Ivan Dixon jako sierżant James Kinchlow. Ivan Dixon urodził się szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku w Harlem, w stanie Nowy Jork. W serialu Hogan's Heroes zagrał sierżanta Jamesa Kinchlowa, spokojnego i inteligentnego specjalistę D S łączności. Miał trzydzieści cztery lata. Gdy dołączył do serialu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku, Kinchlow był kimś więcej niż tylko postacią drugoplanową, stał się rzadkim symbolem równości rasowej w amerykańskiej telewizji w burzliwych latach sześćdziesiątych. Dixon, syn imigrantów z klasy robotniczej, dorastał w Harlemie, gdzie na własne oczy widział trudności i niesprawiedliwości, z jakimi borykali się Afroamerykanie. Nawet po ugruntowaniu swojej pozycji w branży rozrywkowej często spotykał się z subtelnym rasizmem od ograniczeń w doborze ról po ciche odrzucenie. Narastające napięcie skłoniło go do odejścia z serialu Hogan's Heroes po pięciu sezonach, porzucając bezpieczeństwo sławy na rzecz kariery reżysera, gdzie miał nadzieję opowiadać znaczące historie o swojej społeczności. Dixon zapisał się w historii dzięki filmowi The Spook Who Sat by the Door tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy. Choć film spotkał się z presją rządu i został wycofany z kin ze względu na drażliwą tematykę. Za jego sukcesami kryją się lata walki z uprzedzeniami i przeszkodami, o których rzadko mówi publicznie, ale które mocno go obciążają. Pomimo swoich osiągnięć, Dixon zawsze głęboko troszczył się o sprawiedliwość społeczną i odpowiedzialność sztuki w historii. Jego życie osobiste było stosunkowo stabilne. Spędził dekady z żoną Burley Ray, którą poznał na studiach i mieli czwórkę dzieci, ale tragedia wciąż go spotykała. Dwóch synów zmarło przed nim, pozostawiając po sobie głęboki smutek, którym rzadko się dzielił. szesnastego marca dwa tysiące ósmego roku Ivan Dixon zmarł w wieku siedemdziesięciu sześciu lat w Charlotte w Karolinie Północnej po długiej walce z niewydolnością nerek. Jego majątek netto szacowano wówczas na milion dolarów, co było efektem śmiałej, łączącej karierę aktorską i reżyserską kariery.